Ahoj, wilki morskie! Dzisiaj coś innego, a mianowicie chodzi o World of Warships Legends. Tak jest. Słuchajcie, przy tych upałach, jakie panują w Polsce, bo u mnie niestety tak nie jest, pogoda jest w miarę normalna, aczkolwiek dzisiaj strasznie wieje. Chciałem Wam powiedzieć coś na ochłodę, tak abyście mogli sobie popływać i może w ten sposób się choć trochę ochłodzicie, a mianowicie chodzi o okręt premium, który możecie zgarnąć za darmo. Z tego co się orientuję, ale może nie do końca, jest to tylko i wyłącznie na konsoli Xbox, tak więc słuchajcie, dla tych, którzy grają na PS4, nie mam takiej wiadomości, aczkolwiek nie jestem do końca pewien, bo tego nie sprawdzałem, nie posiadam PS4 i dlatego nie sprawdzałem. A tym newsem, którym chcę się dzisiaj z Wami podzielić, właśnie pochodzi ze sklepu Microsoftu, a mianowicie chodzi o okręt premium drugiego poziomu za darmożkę. Jeżeli ktoś jest chętny, niech sprawdzi, czy właśnie na PS4, na tym PS Store również nie ma takiego zestawu. Jest to darmowy zestaw, który możecie sobie pobrać właśnie za darmo i ja nie wiem, może już ten zestaw był wcześniej, ja akurat z niego nie skorzystałem, nie posiadałem ani jednego tego okrętu premium w grze i dzisiaj akurat udało mi się, zobaczyłem taką informację właśnie na Facebooku, udało mi się właśnie ściągnąć ten okręt, tam jest jeszcze chyba 3 dni konta premium, jakieś dublony i tak dalej, i tak dalej. Tak więc moim zdaniem warto, jeżeli ktoś pływa albo nawet nie pływa i chce spróbować, zawsze może posiadać w swoim doku okręt premium za free. Tak więc słuchajcie, informacja dość ciekawa i już Wam pokazuję, co trzeba zrobić. Zostawię Wam oczywiście pod tym filmem linka, tak żebyście sobie mogli wejść i ściągnąć właśnie ten darmowy zestaw. I pierwsze, co musimy zrobić, wchodzimy oczywiście na stronkę Microsoftu, wchodzimy do sklepu, odnajdujemy grę World of Warships Legends. Wtedy po prostu musimy odnaleźć nasz zestaw, który nosił nazwę World of Warships Legend Navy Warrior i możemy go sobie zainstalować z poziomu właśnie przeglądarki na konsolę, gdzie później odpalimy konsolę, on się nam automatycznie zainstaluje, ewentualnie właśnie odnaleźć to na konsoli i zrobić to z poziomu konsoli. Prosta sprawa, zaraz Wam pokażę jeszcze dla dowodu, gdzie ja akurat właśnie tak samo zrobiłem, tak jak Wam powiedziałem, i okręt pojawił mi się akurat w moim doku, ewentualnie można by było powiedzieć w moim garażu. Tak więc słuchajcie, tak ten okręt właśnie wygląda. Odpaliłem, ponownie uruchomiłem grę i po zalogowaniu oczywiście wybrałem okręty, czy tam graj i zobaczcie, okręt pojawia mi się właśnie na samym końcu. Nie posiadałem go wcześniej, tym bardziej nie posiadałem dni premium, gdzie mam właśnie teraz 3 dni konta premium, no i właśnie okręt darmowy drugiego poziomu, jest to niszczyciel. Tak więc moim zdaniem, jeżeli ktoś gra albo chce spróbować, warto zawsze coś się przytulić za free. Tak więc słuchajcie, z mojej strony jak na razie to wszystko. Dzisiaj jeszcze jeden będzie materiał i myślę, że na pewno ucieszy sporą grupę z Was, bo kto nie lubi konkursów. Do usłyszenia, hej!